Przyjedzie karetka za chwilę do ciebie, żebyś się nie buntował, tak jak żeśmy się umawiali. Temu człowiekowi trzeba pomóc. Chciałem wam dzisiaj opowiedzieć historię straszną. Nie zawsze chodzi o pieniądze. W pewnym momencie trzeba to przerwać. Dzień dobry. Może pan mi pomóc, ale niekoniecznie mnie. Ja jestem kierowcą taksówki. Czasami wykonujemy takie za- zamówienia typu tam dowiezienie zakupów.
Połączę tutaj do dyspozytora medycznego, także pan chwilę poczeka jeszcze, dobrze?
Natknąłem się na człowieka, który moim zdaniem już wymaga y, pomocy medycznej.
Jak on się nazywa? Ma pan jakieś dane jego?
Nie, mam tylko adres, mam na który. A Mariusz, tyle to wiem. siedemdziesiąty szósty rok urodzenia.
No dobrze, niech pan oczekuje.
Panowie, on mi powiedział, że jest skłonny już przerwać to. Niech pan wejdzie, ja pójdę za panem. Przecież ja nie jestem tu gospodarz, no. Po prostu już mnie to zaniepokoiło tym razem. Następna wizyta to już będzie karawana. Byłem tu ze dwa razy, no to zachowywał się jakby normalny klient, no wie pan, takich jest wielu. Ale dzisiaj, no to już...
Osoba wzywająca wezwała pogotowie.
Mariusz, zgadzasz się, abym tu był, czy nie?
Zgadzam się.
Zgadza się.
Trzeba jechać z nami do szpitala. Co się panu bierze? Portki jakieś trzeba założyć. Że się pan zainteresował, ale...
Tak to...
Ale no...
I tak mu ktoś to przywiezie, bo ja już mu odmówiłem tutaj ze dwa razy, ale i tak mu ktoś przywozi, bo przecież widzę po ilości. Wiadomo, jak się to skończy. Potrzeźwieje trochę w tym szpitalu, wyjdzie na swoją tą.
Może tak być. Może tak być, tylko no już że nie mam na to wpływu.
A ja jestem obcą osobą.
Spróbuj nakładać te portki.
Szukamy tej kurtki?
Ja sobie nie dam rady.
Brat tego pana. Chciałby z którymś z panów porozmawiać.
Wie pan co, no ja tutaj parę razy byłem, bo takie zamówienie było, wie pan, ale w tym momencie, no to dzisiaj to, co zobaczyłem, no wymaga ten pan pomocy, ale ja z nim przez chwilę rozmawiałem, on jest zdecydowany na to Abramowice. Nie wiem, na ile pan jest w stanie tego przypilnować. I żeby nie uciekł z tego szpitala, bo to się nie zakończy. Proszę pana, ja jeszcze mam jego kartę płatniczą. I, i czy tej pani mam przekazać, bo jemu to raczej wolałbym nie.
O kurde, niech ktoś pójdzie. Może chodź sobie krzesło weźmiemy.
No, usiądź sobie tutaj. A niech on nie patrzy na takie rzeczy.
Tak, tak, schowajcie to dziecko, naprawdę.
Zaraz przyjdę.
Co?
Nie zawsze jest tak, że tylko patrzy się na zarobek. Trzeba czasami w końcu przerwać jakiś proces. Każdy ma prawo sobie zamówić zakupy, alkohol, yy, często też i dla dzieci jakiś chleb. Nie każdy ma możliwość wyjścia do domu, są osoby starsze, którym nie ma kto pomóc i zostaje im faktycznie ta taksówka. Tak samo i z tymi zakupami alkoholowymi. Natomiast tutaj najpierw sądziłem, że to jest klient po prostu no, ma ochotę się napić troszkę wódki. Gdy przyjechałem do niego trzeci raz, tak trzeci, stwierdziłem, że tutaj już żarty się skończyły. Zapytałem się go, czy chcesz, chcesz umrzeć? Tak, chcę. I w tym momencie uświadomiłem sobie, że to jest chyba ten moment. Sam mając problem alkoholowy, no narażam się oczywiście, ale jest to dla mnie też taka próba wyzwania dla ratowania też siebie. Mając poczucie, że pomogłem komuś, ja to przechoruję. Alkoholizm jest chorobą i taki człowiek jak ten, on już nie ma kontroli nad tym, czy będzie pił, czy nie. Będzie musiał walczyć. Zapytacie, po co ten film? Nie pytajcie. Ten film pokazuje z bliska problem, jaki nas wszystkich dotyka. Wszyscy możemy być na tej pozycji. Każdy, kto spożywa alkohol, oczywiście prawie wszyscy piją, ale nie wszyscy się uzależniają. Natomiast ten, który się uzależni, tego człowieka już po prostu nie ma. Nim rządzi już tylko alkohol. Moim zdaniem to powinien być nie tylko zakaz sprzedaży dzieciom alkoholu, ale również wprowadzania dzieci na stoisko alkoholowe.
Wymyślne po, poetyckie nazwy Sienkiewicz, Słowacki.
No a gdzie Mickiewicz? Jest Mickiewicz też gdzieś? Wataha, Smirnow, Dzika Kaczka. Wszystko jest. Wszystko jest. Dzika Kaczka.